W tej lekcji będziemy wprowadzali odpowiednie marginesy, jak i linie pomocnicze, które umieścimy na dedykowanej warstwie, mianowicie Master Guide. Także przejdźmy do panelu warstwy i proponuję tą warstwę zaznaczyć. Od tego momentu każdy nowy element, który pojawi się na stronie, będzie umieszczony właśnie w tej warstwie, a linie pomocnicze proponuję wprowadzić na stronie wzorcowej, czyli A wzorcowa. Dzięki temu uzyskamy odpowiednią matrycę, którą możemy powielać na innych regularnych stronach, które możemy tworzyć właśnie w panelu strony. Oczywiście my w tym przypadku pracujemy z jednostronicowym projektem, ale tak czy owak nie zwalnia nas to z prawidłowej praktyki wykorzystania stron wzorcowych. I tak, po utworzeniu tego projektu mamy dostęp do jednej regularnej strony, co wynika oczywiście z ustawień tworzenia nowego projektu, czyli liczba stron. Możemy oczywiście zmienić ten stan rzeczy, przechodząc do plik, ustawienia dokumentu, wprowadzić nową liczbę stron, bądź też tworzyć nowe strony za pomocą tej ikonki. Ja skorzystam z Ctrl Z, bądź za pomocą rozwijanego menu, wstaw strony, gdzie możemy wprowadzić większą liczbę stron. Nasza pojedyncza strona zawiera w górnej części literkę A, a to oznacza, że zastosowano na niej stronę wzorcową A, która znajduje się powyżej, czyli A wzorcowa. Także ja proponuję przejść do tej strony wzorcowej i skorzystajmy z dwukliku. Widzimy, że właściwie nic się nie zmieniło w obrębie obszaru roboczego. Mamy oczywiście podświetloną stronę wzorcową i odpowiednia informacja również widnieje w tym miejscu. Także warto na to zwrócić uwagę, iż na razie po przejściu do strony wzorcowej nie jesteśmy w stanie tego rozpoznać poza, powiedzmy, tymi drobnymi niuansami. Także upewniamy się, że pracujemy ze stroną wzorcową, że pracujemy na warstwie Master Guide, OK. I przejdźmy teraz do menu Układ i skorzystajmy z polecenia marginesy i łamy. Aha, i korzystając z okazji chciałbym zwrócić uwagę na to, iż również możemy wykorzystać to menu do tego, aby wstawiać i dodawać nowe strony. A ja skorzystam z marginesów i z łamów. W tym miejscu możemy wprowadzić liczbę łamów, które często są mylone z kolumnami. Także zwiększamy liczbę łamów, ewentualnie zmniejszamy bądź zwiększamy odstęp pomiędzy poszczególnymi łamami. Ale ja w tej sytuacji chcę wykorzystać pojedynczy łam, czyli wprowadzam wartość 1 i chciałbym zwiększyć margines, czyli wprowadzić wartość 10 w odniesieniu do jednego z tych pól i w momencie, w którym mamy zaznaczoną tą ikonkę, modyfikujemy również wartości w pozostałych polach. Także wprowadzę 10 mm i to właściwie tyle. Także klikam OK. No dobrze, w ten sposób udało się ustalić margines. Jeżeli przejdziemy teraz do regularnej strony, to widzimy oczywiście, że ten margines jest zachowywany. No dobrze, ja proponuję powrócić do strony wzorcowej i wprowadźmy teraz kilka linii pomocniczych. Także ja skorzystam ze skrótu Ctrl-R, aby przywrócić miarki. Ja pracuję w systemie metrycznym, także mam dostęp do wartości związanych z milimetrami. Jeżeli chcemy zmienić ten stan rzeczy w odniesieniu do naszego projektu, to możemy skorzystać z prawego kliknięcia i kliknąć w miejscu łączenia miarki pionowej i poziomej.
gdzie możemy zmienić tymczasowo jednostkę miary. Ewentualnie możemy to zrobić w odniesieniu do wybranej miarki. Także upewniamy się, że pracujemy z milimetrami. OK. Następnie, aby wprowadzić linię pomocniczą, po prostu klikamy na danej miarce i wyprowadzamy odpowiednią linię, czyli pionową oraz poziomą. Jeżeli je zaznaczymy, czyli klikniemy i przeciągniemy, to możemy je usunąć jak każdy inny obiekt, korzystając chociażby z przycisku Delete. Podczas tworzenia linii pomocniczych mogę również korzystać z odpowiednich skrótów klawiaturowych, przykładowo Ctrl, dzięki czemu wprowadzam linię na cały stół montażowy. I właśnie ten sam efekt uzyskujemy, jeżeli przeniesiemy kursor poza stronę. Ewentualnie możemy skorzystać ze skrótu Alt i zmienić linię poziomą na pionową. Dobrze? A same linie możemy również zaznaczać i przemieszczać. OK, i ponownie je usunę. No dobrze, moja pierwsza linia pomocnicza powinna znaleźć się na 62 mm w odniesieniu do miarki poziomej. Także muszę wyprowadzić tą linię pomocniczą z miarki pionowej. Klikam, przytrzymuję, przeciągam i chciałbym zwrócić uwagę na zmianę wartości w lewym górnym narożniku w odniesieniu do pola X. Tutaj znajdują się wartości związane z położeniem tej linii pomocniczej. Także mogę starać się umieścić tą linię w okolicy 60 mm, ewentualnie zaznaczyć tą linię pomocniczą, zaznaczyć to pole i wprowadzić wartość 62. Super. I odznaczam linię pomocniczą. Moja druga linia powinna znaleźć się w okolicy 77 mm w odniesieniu do miarki poziomej. I w tej sytuacji będę starał się utworzyć taką linię poprzez dwukrotne kliknięcie na miarce w okolicy powiedzmy 70 mm. Także dwuklik i tym samym wprowadzamy nową linię. Aby sprawdzić jej położenie, po prostu ją zaznaczę i kontroluję to, co znajduje się w polu w odniesieniu do osi X. Także 77. I odznaczam. W ten sposób udało nam się wykreślić dwa obszary, czyli obszar dla belki po lewej stronie, następnie mamy margines i zasadniczy obszar dla treści. Na tym etapie chciałbym wprowadzić dodatkowe linie, które będą wyznaczały środki tych obszarów. I do tego celu wykorzystam odpowiedni obiekt geometryczny, aby sobie ułatwić to zadanie. Wcześniej skorzystam ze skrótu Ctrl 1, aby przybliżyć się do mojej strony. Także wybieram narzędzie, które znajduje się tutaj, mianowicie ramka. Linia pomocnicza, którą utworzyliśmy na bazie miarki, znajduje się również w obszarze stołu montażowego, także na razie proponuję usunąć. I przytrzymajmy skrót Ctrl, dzięki czemu tymczasowo przełączamy się do narzędzia zaznaczanie. Także Ctrl, zaznaczamy, zwalniamy Ctrl i Delete. Następnie skorzystajmy ze skrótu V, tym samym przełączamy się do zaznaczenia. Skorzystajmy ze skrótu Alt, przytrzymajmy, kliknijmy na linii pomocniczej i przeciągnijmy w prawo. Dobrze, zaznaczamy to pole, wartość 77 i nowa linia znalazła się na miejscu. Powróćmy następnie do narzędzia ramka prostokątna i w tym celu możemy skorzystać ze skrótu F. F jak Franek. OK? Klikamy gdziekolwiek, przytrzymujemy lewy przycisk myszy, przeciągamy i zwalniamy. Następnie skrót V. OK.
Chwytamy za jeden z punktów kontrolnych, który znajduje się po prawej stronie i przyciągamy go do tej linii, a lewy punkt kontrolny do krawędzi strony. Tym samym wyznaczyliśmy odpowiednie pole, a środek tego pola znajduje się w tym miejscu i w tym miejscu. Także proponuję teraz wyprowadzić linię pomocniczą i umieścić na środku. OK. Wiemy, że nasze pole to około 62 mm, a linia znajduje się na 31 mm, także wszystko jest w porządku. Proponuję ponownie zaznaczyć ten prostokąt, kliknąć na tym punkcie kontrolnym i przeciągnąć go do tej linii pomocniczej. Następnie skorzystajmy ze skrótu Alt, kliknijmy na tej linii pomocniczej i wyprowadzamy kolejny środek. OK. I wykonajmy tą operację jeszcze w odniesieniu do tego pola. I nowa linia pomocnicza. Ramkę możemy zaznaczyć i usunąć. Ja proponuję jeszcze zmienić kolory w odniesieniu do wybranych linii pomocniczych. I tak, jeżeli chodzi o linie związane z wyznaczaniem środka, to chciałbym przypisać im czerwony kolor. Także zaznaczam pierwszą linię, przytrzymuję Shift, zaznaczam drugą linię i trzecią. Następnie zwalniam Shift, korzystam z prawego kliknięcia myszy na jednej z tych trzech linii. OK. Przechodzę do linii pomocniczej i miarki i wybieram kolor. W tym przypadku będzie to czerwony. Chociaż nie, niech będzie to pomarańczowy. I OK. I odznaczam wszystko. Jeżeli zaś chodzi o linie, które wyznaczają dwa obszary, to chciałbym tutaj skorzystać z czarnego koloru. Także zaznaczam pierwszą linię, skrót Shift, przytrzymuję, druga linia, prawy klik myszy, linie pomocnicze i miarki i wybieram czarny. I OK. W ten sposób udało nam się utworzyć marginesy, które będą pilnowały tego, aby niektóre elementy nie dotykały za bardzo krawędzi strony. Oprócz tego wykreśliliśmy dwa obszary, jak i środki tych obszarów. I tak, będąc na stronie wzorcowej, oczywiście możemy edytować te linie pomocnicze, możemy je usuwać, wprowadzać nowe, zmieniać kolory i tak dalej. Ale w momencie, w którym przejdziemy do regularnej strony, OK, to widzimy, że nie jesteśmy w stanie zaznaczyć tych linii. Dobrze? A po przejściu do warstwy i po wyłączeniu widoczności tej warstwy, widzimy, że możemy tymczasowo zrezygnować z wyświetlania tych linii pomocniczych. Aha, wyłączenie widoczności warstwy nie powoduje, iż ukrywamy marginesy czy też spady. Aby to zrobić, możemy skorzystać ze skrótu W, czyli przejść do trybu podglądu. No dobrze, jeżeli odpowiednio zagospodarowaliśmy naszą stronę wzorcową i utworzymy teraz regularną stronę, także zaznaczamy naszą regularną stronę i korzystamy z ikony dodawania nowej strony, to automatycznie zostanie do tej strony przypisana strona wzorcowa A. I tym samym nie musimy ponawiać operacji z wprowadzaniem takich elementów kontrolnych w odniesieniu do poszczególnych stron. Ewentualnie możemy usunąć te linie pomocnicze na stronie numer 2, korzystając ze strony wzorcowej brak. Także klikamy Przeciągamy i usuwamy. A ja skorzystam z Ctrl Z i zaznaczę stronę wzorcową A, a następnie utworzę nową stronę wzorcową B. I w tej sytuacji powiedzmy wprowadzę chociażby taki obiekt i dwie linie pomocnicze. A następnie stronę wzorcową B przypiszę do regularnej strony numer 2. Także klikamy, przytrzymujemy tą ikonkę strony wzorcowej, przeciągamy i stosujemy. I teraz mogę przejść do regularnej strony numer 2. Także tutaj mam wgląd w regularną stronę, na której zastosowany jest wzorzec 2, a tutaj wzorzec A. I oczywiście możemy dowolnie kombinować. No dobrze, także na tym etapie usunę stronę numer 2, kliknę i przeciągnę na ikonę z koszem i to samo zrobię ze stroną wzorcową. No dobrze, w ten sposób prezentuje się praca z liniami pomocniczymi w kontekście stron wzorcowych. Mimo wszystko nie udało mi się uniknąć błędu związanego z wyznaczaniem środków. W przypadku lewej belki środek wyznaczyłem prawidłowo, gdyż obszar wrażliwy dla tej belki zawiera się pomiędzy lewą krawędzią a pierwszą czarną linią pomocniczą. Ale w drugim przypadku obszar wrażliwy zawiera się pomiędzy drugą czarną linią pomocniczą a marginesem. Także muszę powrócić teraz do strony wzorcowej. OK. Wprowadzę ten boks jeszcze raz i zmienię położenie tej linii. OK. I powrócę teraz do regularnej strony. No dobrze, w tej sytuacji środki zostały prawidłowo wyznaczone, ale pozostał mi jeszcze obiekt, który znajduje się na stronie wzorcowej i został oczywiście przeniesiony na moją regularną stronę, gdzie nie mogę go zaznaczyć. Możemy jednak skorzystać z pewnej sztuczki, mianowicie po przytrzymaniu skrótu klawiaturowego Ctrl-Shift możemy kliknąć na takim obiekcie i tym samym go wyzwalamy ze strony wzorcowej. Następnie usuwamy za pomocą Delete, ale nie usunęliśmy go ze strony wzorcowej, gdzie dalej rezyduje. Także jeżeli utworzymy teraz nową stronę i zostanie na niej zastosowana strona wzorcowa A, to oczywiście ten box pojawia się w tym miejscu. Także ja skorzystam z Ctrl Z i po prostu usunę go ze strony wzorcowej. Także przechodzę do strony wzorcowej, zaznaczam i usuwam. Jak łatwo się domyśleć, w ten sposób możemy również nadpisywać położenie związane z liniami pomocniczymi. Także po przytrzymaniu skrótu Ctrl-Shift możemy kliknąć, przeciągnąć i tym samym możemy ponownie edytować linię pomocniczą. Ja skorzystam z Ctrl-Z i chciałem także zwrócić uwagę na to, że pomimo tego, iż mamy odblokowaną tą linię pomocniczą, możemy teraz przejść do warstw i skorzystać z blokowania warstwy. I tym samym ponownie nie możemy jej zaznaczyć. A ja skorzystam z Ctrl-Z, aby cofnąć obydwie operacje.
W ten sposób przygotowaliśmy układ naszego portfolio i pamiętajmy o tym, że możemy korzystać ze skrótu W, aby ukrywać wszystkie linie pomocnicze, lub też możemy przechodzić do warstw i robić to w odniesieniu tylko do linii pomocniczych znajdujących się na wybranej warstwie. No dobrze, a w kolejnej lekcji będziemy zajmowali się wprowadzaniem nowych obiektów.